Dzień dobry wszystkim. Witam Was na porannej transmisji na żywo. Myślę, że te poranki to jest taka najlepsza dla mnie chwila też, żeby do Was nadawać. Dlaczego nie wieczorem? Bo wieczorem byłoby ciemno i musiałbym sobie tu jakoś doświetlać, a nie chcę robić w pomieszczeniu, w domu gdzieś tych żywców, żeby nie zakłócać spokoju, <laughs> bo różnie to może być na tych żywcach. Emocje mogą być. Więc lepiej jest mi na ogrodzie, jak jest za dnia. Ale jak już wrócę do Rumunii, do Bukaresztu, to będę chciał robić raczej wieczorem, bo wtedy będę miał czas. No a teraz, póki tu jestem, to będzie to jak jest. Zostawiajcie komentarze, piszcie, skąd oglądacie. Jest to dla mnie zawsze fajna i ciekawa informacja. Dzień dobry Mirku, dzień dobry Ewcia. Witam Was serdecznie na tej porannej transmisji. Cieszę się, że jesteście. Ja sobie tutaj siadłem na ogrodzie jak zawsze. Jeszcze parę dni tutaj będę, więc parę transmisji stąd się jeszcze pojawi. Popijam sobie kawę w takim kubeczku z lamą. No i tak to jest. Zaczynam tego dzisiejszego poranka od przywitań. Także pierwsza taka oczywiście cześć Wiesław. Ewa pije kawę też i ogląda, dziękuję. Pierwsza, o, z Lubelszczyzny Mirek. Super. Pierwsza minuta jak zawsze taka pierwsze chwile to można gdzieś tam sobie przewinąć i tak dalej, bo wszyscy się zbierają. Chciałem przejść do tematu, bo fajne, znaczy fajne, <laughs> ciekawe było wydarzenie. Ostatnio Sławomir Mentzen zaprasza różnych ludzi na swoje te takie wydarzenia, piwo z Mentzenem się to nazywa. I był tam Kosiniak z Kamyszem byli, był kiedyś ten, jak on się nazywa, Morawiecki i był też Leszek Miller. Był też Leszek Miller. Ja chciałem dzisiaj właśnie o tym ostatnim powiedzieć parę zdań, co powiedział i jaką prawdę powiedział. Ja kiedyś miałem taką okazję już zrobić i shorta, i chyba nawet film jakiś powstał, vlog. Nie wiem, na pewno shorta wiem, że robiłem i wyciąłem tą wypowiedź z jakiegoś programu Leszka Millera, gdzie on był zaproszony chyba w Polsacie. Najczęściej jakoś Polsat News się posiłkowałem, bo tam po prostu się pojawiały takie programy, które były warte komentowania. I wtedy Leszek Miller powiedział to samo, co powiedział w tej chwili, znaczy w tej chwili na tym spotkaniu u Mentzena, że kiedyś spotkał się jeszcze chyba w latach 90. z ówczesnym premierem Izraela, Benjaminem Netanyahu, który też był wtedy premierem. To jest człowiek niezatapialny, człowiek, który cały czas tam z jakimiś krótszymi przerwami po prostu przewodzi państwu położonemu tam, gdzie chce.
I wtedy, jak oni rozmawiali, to Leszek Miller zadał mu takie pytanie, jak to jest, kto rządzi, kto kim rządzi? Czy ta diaspora żydowska tutaj zarządza tymi, co są w Ameryce, czy ci, co są w Ameryce, zarządzają tutaj tymi, co są w Izraelu? No i Netanyahu się zaczął śmiać i mówi, no przecież to jest oczywiste i odpowiedział, że wszystko, co się dzieje w USA, to wychodzi po prostu z Izraela. Jestem w stanie w to uwierzyć. Myślę, że trzeba przypominać też te słowa Leszka Millera, bo to jest to coś bezcennego, co wypływa po prostu do naszych informacji, bo w ogóle Leszek Miller jest ciekawą postacią, jest to polityk lewicowy, ale gdzieś w pewnych sprawach, coś tam się tłuką, w pewnych sprawach jest po prostu nieoceniony w tych swoich komentarzach i wiele ma też jakichś pozytywnych wypowiedzi. Oczywiście z niektórymi też nie można tam się zgodzić, ale myślę, że no, jak na polityka lewicowego, to ciekawie czasami mówi i opowiada też właśnie no, fakty, które gdzieś tam sam doświadczył. Jest to uważam, coś, co może wnieść i powinno wnieść w takie medialne, jakby to powiedzieć, poruszenie, żeby ludzie może o tym dyskutowali. Ale widzę, że nikt nie chce też tego gdzieś tak ciągnąć tematu. Dziennikarze nie są oczywiście inni zainteresowani, bo mogłoby się to nie spodobać no po prostu społeczności żydowskiej, bo już by to mogło zostać uznane za, bo im cokolwiek co się nie spodoba, to jest po prostu uznane jako anty-S, czyli ten antysemityzm. I to jest takie no, wrażliwe słowo tutaj, ale dobrze, powiedziałem je. Więc to by było uznane, każda jakaś krytyka, próba dyskusji, zadawanie pytania, mówienie prawdy o historycznej, mówienie prawdy o Palestynie. To wszystko są niewygodne fakty, które po prostu no, są faktami, ale nie można o tym dyskutować, tak? Bo można kogoś urazić, bo przecież tak nie można, bo oni mają rację, bo tylko jest racja po ich stronie. I to jest coś, do czego tutaj po prostu przywykliśmy. Nawet jeszcze ostatnio słucham, czytam różne też te wiadomości. Robiłem i vloga na temat tych kibiców, którzy zachowali się, były dwa vlogi, jeden jak się zachowali kibice, jeden jak się zachowali piłkarze, jakiś syf zostawili po sobie z Hajfy.
Ale kibice, którzy wywiesili ten transparent o Polakach, też już tu, no, słyszeliście to słyszeliście, nie będę przytaczał, bo też dużo wrażliwych słów jakichś, ale oni nie zostali za nic ukarani. To jeszcze kibice Rakowa Częstochowa zostali za coś tam, już nie pamiętam jakiego powodu, ukarani, ale ci nie, za ten transparent nie. Po prostu widać, jaka jest moc, taka jest moc po prostu tkwi w tym społeczeństwie, że no nie ma na nich mocnych, nie ma silnych, za nic nie odpowiadają, za nic nie ponoszą żadnej odpowiedzialności, mogą po prostu wszystko, mają przyzwolenie na wszystko. No i później tam jeszcze Mentzen zapytał się, czyli co, czyli to społeczność żydowska rządzi światem? No Leszek Miller odpowiedział, że tak. No i gdzieś taka jest chyba raczej prawda. Ostatnio, znaczy nie ostatnio, ostatnio to nie słucham, bo nie miałem czasu, ale też Maciej Maciak podważał też te fakty o tym, że to Żydzi rządzą światem, gdzieś tam używał jakichś swoich też argumentów, ale to było w jednym z jego programów. Ale to było dawno. Też byłem tym zaskoczony, jego opinią, ale ja jak to obserwuję i sam patrzę przecież po prostu na jakie są fakty, co się dzieje w Palestynie, jak oni się zachowują, jak nie ma tej równości takiej, tak? Pojawił się przecież niedawno vlog, gdzie mówiłem o tym, że no, że jak to jest, że ten fenomen Izraela właśnie, że jak oni są traktowani przez innych, że w ogóle co oni robią w jakichś, nie wiem, rozgrywkach piłkarskich na przykład. No bo co oni robią? Gdzie jest Izrael w Europie? Oni nie mają nic wspólnego z Europą. Dlaczego tu? Bo tu jest najbardziej medialnie, bo tu się najbardziej opłaca, bo nie wiem, rozgrywki piłkarskie, jakaś Champions League Ameryki Południowej to nie jest to samo co Europy, nie te same pieniądze, nie wiem. Po prostu czy wydarzenia jak Eurowizja, to jest dla mnie zastanawiające, bo po prostu nie powinni tutaj brać w tym udziału. A poza tym, jeżeli już mamy być konsekwentni, jeżeli Rosja jest wykluczana z różnych właśnie wydarzeń sportowych czy jakichś innych imprez, to dlaczego Izrael, który, no nie bójmy się użyć tego słowa, wymordował tyle Palestyńczyków, jest traktowany jakoś na jakichś specjalnych zasadach? No to ja tego nie rozumiem. To jest dla mnie po prostu fenomen jakiś. Fenomen istnienia. Dlaczego jedni robią jeszcze mniej zła, w sensie, mówię, jeżeli tu mówimy o Rosji, Aczkolwiek to jest temat do dyskusji, do mówienia o tym, bo prezydent Dave w moim przekonaniu jest odpowiedzialny za to, co się dzieje i nie tylko on, no, oczywiście też kraje reżimu, jakim jest NATO i reżimu, jakim jest Unia Europejska. Ale jeżeli chodzi już o państwo położone tam, gdzie chce, no to oni mogą wszystko. Oni mogą wszystko. No i wtedy słyszymy takiego Leszka Millera, który mówi, kto kim zarządza i że wszystkie jakieś inicjatywy, wszystko co ten, to wypływa z Izraela i wtedy to ma wpływ na politykę Stanów Zjednoczonych. Dlatego właśnie też USA tak wspiera to państwo położone tam, gdzie chce. Dlatego też Donald Trump zaatakował Iran, co po prostu w moich oczach bardzo dużo stracił. Oni mówią teraz o tej pokojowej Nagrodzie Nobla dla Trumpa, że kończy te wszystkie konflikty i że ileś tam już ich zakończył. Ja tego nie widzę, ja tego nie dostrzegam za bardzo. Ja widzę cały czas, że te konflikty są gdzieś podpalane. Ja widzę co innego, nie wiem, może ja jestem ślepy jakiś, ale według mnie on nic po prostu nie zakończył. Izrael dalej robi to, co chce. Czytam wiadomości, nie wiem, no to było parę jeszcze przed moim przyjazdem do Polski, że przecież Izrael znowu Jemen zaatakował. No to gdzie są te konflikty zakończone? No to albo Izrael przestaje wojować ze wszystkimi, to wtedy można powiedzieć o jakimś zakończeniu, a nie tylko, że z Iranem oni po prostu się uspokoili. Z Iranem nie mają szans Izrael, bo gdyby Iran użył takiej siły, jaką po prostu ma, może nie ma tej żelaznej kopuły i ataki musiałby przyjąć na siebie izraelskie czy też amerykańskie i byłyby dotkliwe, ale myślę, że państwo położone tam, gdzie chce, no mogłoby zniknąć, po prostu zostałyby kontury na mapie, jakby Iran chciał odpowiedzieć tak, jakby chciał. No ale to jest takie moje zdanie, jeśli o tą kwestię chodzi. No i co w tym wszystkim? Państwo położone tam, gdzie chce, robi to, co chce. <laughs> Taka jest konkluzja, jeśli o tym mówimy. Państwo położone tam, gdzie chce, robi to, co chce. Ma przyzwolenie na wszystko. Im wolno wszystko. Oni mogą sterować USA, mogą sterować wszystkimi, mogą się, jak to się mówi, dobrze bawić, high life i nie przejmują się niczym. Konwoje jakieś z pomocą humanitarną stoją przed strefą Gazy, zablokowane, nie mogą wjeżdżać. Jak już coś wjedzie, to się strzela do Palestyńczyków, żeby najpierw ich się wabi, bo głodni stoją w kolejce, a później się do nich strzela. No i co? No i po prostu nie ma problemu tam. Co tam się... Nie ma problemu. No. Czego się czepiasz w ogóle?
Na takiej zasadzie to wygląda, jeżeli mówimy o państwie położonym w Palestynie, czy też tam, gdzie chce, jak to mówi doktor Szewko. No i tak to jest. Także myślę, że słowa Leszka Millera są takie, no, które wybrzmiewają i trzeba je gdzieś przypominać i o tym mówić, bo może niektórzy sobie z tego nie zdają sprawy, albo wręcz przeciwnie, tak jak nasi polskojęzyczni politycy mają tego świadomość, oni są świadomi wielu rzeczy, jedno myślą, a drugie robią. I to tak jak można zacytować klasyka, czyli Atora wideoprezentację, który w swoich teoriach w Zielonej Poświacie mówi, że coś, co jest tak abstrakcyjne, to nie znaczy, że nasi politycy tego nie zrobią. I tu się zgadzam z tym, co powiedział Woźniak w swoich, nie, powtarza w swoich vlogach, że to jest prawda. To jest prawda. Nasi polskojęzyczni politycy to są tacy ludzie, którzy nie boją się po prostu iść tak pod prąd w złego tego słowa znaczeniu, żeby zrobić coś, co jest tak abstrakcyjne, coś, co jest tak niekorzystne dla nas, dla Polski, dla Polaków, ale oni i tak to zrobią, bo muszą, bo dostali nakaz tego, bo Polska nie jest sterowana w Warszawie, tylko jest gdzieś tam w Waszyngtonie czy w Kijowie i w Tel Awiwie. No i oni muszą wszystkie rozkazy przyjmować na siebie, salutować i wykonywać. A jeszcze z Niemiec oczywiście, przecież ta ustawa wiatrakowa, którą wziął, odrzucił Karol Nawrocki, to była pisana przez Niemców. O tym mówił ostatnio Marek Jakubiak i ponoć propozycja tej ustawy była gdzieś przesyłana do parlamentów na Słowacji, w Czechach, a chodzi o to, że Siemens, firma niemiecka, wyprodukowała tyle wiatraków, że musi się ich w jakiś sposób pozbyć. No to trzeba, no przecież nie wyrzucą ich, nie zutylizują. Trzeba je komuś opchać, mówiąc potocznie, czyli sprzedać. Więc no, komu sprzedać? Niemcy nie chcą ich używać, nie chcą ich montować, przejechali się na tej technologii, no ale Siemens wyprodukował, Siemens nie może być stratny, no to trzeba to po prostu sprzedać komuś. No to najlepiej sprzedać Polsce, niech kupi ile się da, jak co nie weźmie Polska, no bo też może nie mogą wszystkiego, no to dać Słowakom, dać, znaczy w cudzysłowie, sprzedać oczywiście Czechom, sprzedać Słowakom, pozbyć się tego, żeby tylko Siemens nie był stratny, wyszedł na swoje albo jeszcze więcej zarobił niż to wszystko było warte. No, także no, tak to jest, taka jest realizowana polityka. Leszek Miller, będę przypominał, trzeba mówić o tych jego słowach są ważne, kto kim steruje, kto kim rządzi, czy Tel Awiw USA, czy USA Tel Awiwem. No i wiemy, że chodzi zawsze o Tel Awiw. Tyle z mojej strony. Ja sobie będę tutaj już popijał kawę. Chciałem do Was po prostu pogadać sobie tak o poranku. Życzę wszystkim miłego dnia. No i wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne vlogi, czy też żywce, które się pojawią na tym kanale. Trzymajcie się zdrowo, pa pa.